Niektóre potrawy naprawdę chcesz włożyć do ust, a niektórych wolałbyś nie dotykać. Już wkrótce dowiemy się, co czeka naszych bohaterów. Wow, co to jest? Ogromne wiaderko popcornu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ale tu nic nie ma. To jakieś oszustwo. Poważnie? Nie wiedziałem o tym. Przepraszam, zaraz to naprawimy. Trochę cierpliwości. Czy to naprawdę zadziałało? Super, wiadro jest pełne, rewelacja. Ale dlaczego tak brzydko pachnie? Widzę, że Lili to nie powstrzymuje. Nie spiesz się, moja droga, najpierw wyciągnijmy karty. Popcorn zawrócił mi w głowie i zupełnie o nich zapomniałam. Hurra, nie będę musiała go dotykać. Lepiej, żeby moja karta trafiła do Lili, a ja będę mogła go chociaż polizać. Pyszności! Ojej, ona ma bardzo dziwny gust. To wspaniale, nie rozumiem, dlaczego ci się to nie podoba. Fu, dlaczego to odłożyłaś, Lili? Nie chcę go jeść po tobie. Andy, bądź mężczyzną, weź się w garść, bo cię zmuszę. Uwierz mi, to wcale nie będzie trudne. Po co mi mop? Wstawaj, użyjesz go do obrony. Wow, to prawdziwa bitwa, ale fajnie! Jesteś trudnym przeciwnikiem, nawet się tego nie spodziewałem. Ale mnie nie pokonasz. Skoro nikt nie patrzy, mogę zjeść cały popcorn. Szkoda, że tak mało zostało. Dobra, jestem gotowy do wykonania zadania. Tylko że popcorn się skończył. Nie mogłam się powstrzymać, przepraszam. Lili, wszystko zepsułaś. Ciasto Hagi-Wagi. Szczerze mówiąc, mnie przeraża. Nie tylko ciebie, mnie też. Ale ładnie pachnie. Może niepotrzebnie panikujemy. Betty, masz rację. Założę się, że będzie nam się podobać. W takim razie proponuję się pospieszyć i sprawdzić karty. Już je mam. Super! Będę mógł je polizać. A ja mogę ugryźć. Co? Nie będę mógł skosztować ciasta? To smutne. Przykro nam, Zak, masz po prostu pecha. To się zdarza. Nie wiem, co się dzieje, ale mam wrażenie, że to ciasto mnie kontroluje.
No.
Przestań wymyślać bzdury. Przyznaj się, po prostu bardzo chcesz je spróbować. Ale nie uda ci się tego zrobić. Ja je poliżę.
Ojej, Quentin, co z tobą? Nie wiem, te usta się do mnie przykleiły. Przepraszam, przypadkowo je zjadłem. Chcę polizać jeszcze trochę. Wystarczy! W ten sposób zjesz całe ciasto, a mi nic nie zostanie. Przepraszam, troszkę mnie poniosło. Weź się w garść. Nadeszła moja kolej na wykonanie zadania. Zobaczmy, co mamy pod kloszem. Dziwne. Talerz jest pusty? Gdzie się podział mój urodzinowy tort? Quentin, obserwuję cię. Nie przeszkadzaj mi. Wreszcie mogę cieszyć się moim tortem. Boże, jest taki miękki. Jest przepiękny. Bardzo się cieszę, że miałam okazję go spróbować. Chyba słyszałam kroki. Czy ktoś może mi wyjaśnić, jak znalazł się tu mój tort urodzinowy? O nie! Już go jedliście! To nie moja wina! Możecie zatrzymać ten tort. Wyszło niezręcznie. Chyba zepsuliśmy mu imprezę i humor. Czas sprawdzić, co spróbujemy w nowej rundzie. Wspaniale, to lód na patyku. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Może porozmawiamy? Dajcie mi więc od razu lody. Lili, jak zwykle się spieszysz. Jeszcze nie wyciągnęliście kart. No właśnie, ciągle o nich zapominam. Pewnie dlatego, że nie podoba mi się to, co jest tam napisane. Ej, Jess, jesteś z nami? No wstawaj! Mogę zabrać jej kartę. Nie, nie, wchodzę w to. Gratuluję, Jess, masz okazję spróbować lodów. Szkoda, że nie są takie słodkie jak ty. Te czułości wytrącają mnie z równowagi. Zabierajmy się do jedzenia. Już polizałem lody. Ale dopóki nikt nie patrzy, mogę to zrobić jeszcze kilka razy. Wystarczy, Andy, kończ. Teraz kolej na Jess. Proszę, kochanie, spróbuj. Dziękuję bardzo. Tak o mnie dbasz. Uwielbiam dziewczyny z dobrym apetytem. Fu, tylko że teraz masz wszystkie zęby w czekoladzie. Yy, przepraszam, muszę lecieć. Chyba od niej uciekł. Nie mów tak, Andy. On wróci. Na pewno wróci. Ja tylko żartowałem. Nie lubię takich żartów. Już rozumiem. Jeśli nie macie nic przeciwko, to dokończę. O, jeszcze ci trochę zostało na czole. Świetnie. Daj mi to. Nie można wyrzucać jedzenia. Czasami wydaje mi się, że mogłabyś zjeść po prostu wszystko.
Wygląda na to, że czeka nas nowe danie. Mam nadzieję, że masz rację, Quentin. Czy to mięso? Wygląda jak surowy stek. Pewnie masz rację, Zak. Fu, to jest takie oślizgłe. Nie chcę tego dotykać. Mam nadzieję, że nie będę musiał. Spójrzmy. O nie, pomyliłem się. Muszę polizać stek. Co za pech. Trzymaj się mocno. W moim przypadku jest jeszcze gorzej. Jak ja się cieszę. To wszystko oznacza tylko jedno. Nie muszę nic robić z tym stekiem. No cóż, życzę powodzenia. Dzięki. Tym razem na pewno się przyda. Coś wymyśliłam. Może jednak spróbuję? Nie, tylko żartowałam. Lepiej wy to zróbcie. Niech Zak zacznie. Dziękuję bardzo. Chociaż oczywiście nie musiałeś mi ustępować. Wolę poczekać. Nie, nie, Zak, tak nie można. Nie mogę kazać ci czekać.
Munching Munchkins.
Czy to będzie trwać w nieskończoność? Czas coś wymyślić. Jako dżentelmen daję ci prawo do rozpoczęcia. Dziękuję, ale dopiero po tobie. Przyzwoitość nie pozwala mi postąpić inaczej. Czy to mi się śni? Co tu się dzieje? Dobra, wydawało mi się. Zak, miejmy to już za sobą, zaczynaj. Dobrze, masz rację. Ktoś musi położyć temu kres. Mam na myśli zacząć. Jak chce mi się kichać! Kupili to. Udało mi się ich oszukać. W tym czasie włożę sobie do buzi mój sztuczny język. Jak się masz, Zak? Świetnie mi idzie. Już nie mam ochoty na kichanie. Jak widać, zadanie wykonałem z łatwością.
Nie.
Ale co się stało z twoim językiem? On odpadł. Nie wiem, o czym mówisz. O tym, Zak, spójrz tutaj. Kurczę, przyłapali mnie.
Oh no!
Już rozumiem, oszukałeś nas. Ach tak? Więc teraz musisz naprawdę polizać ten stek. Ale za co? Boże, to jest obrzydliwe. Czy jesteście teraz szczęśliwi? Muszę pilnie wypłukać usta. Dobrze ci tak. Następnym razem nie będziesz oszukiwał. Wykonałem zadanie. Zobaczymy, jak Quentin sobie poradzi. Myślę, że to nie będzie łatwe. Ale mam plan. Wykorzystam ostry sos.
Man.
Boże, jaki pikantny. Moje usta już płoną. Zaraz wybuchnie tu pożar. Dlaczego to robisz, Quentin? Boję się. Chciałem tylko usmażyć mięso. No jak? Udało się? Tak, właśnie taki stek z przyjemnością zjem. Mmm, super, bardzo soczysty. Genialny plan. Nie spodziewałam się tego po tobie. Potraktujmy to jako komplement. Szkoda, że ja na to nie wpadłem. Nie ciesz się zbyt wcześnie, Quentin. To nie jest takie proste. Dodam troszeczkę tabasco do twojego steku. Zobaczymy, co teraz powiesz.
To jest takie dobre, że chcę więcej. Świetnie. Ale dlaczego zrobiło się takie ostre? Moje usta znowu płoną. Może to przez tabasco, które dodałam. Ale dlaczego, Betty? Jestem już taka głodna. Zgadzam się, nie zaszkodzi coś przekąsić. Co z twoim żołądkiem, Lili? Pilnie potrzebuję jedzenia. Kiedy wreszcie będziemy kontynuować challenge? Już teraz! Przestraszyłeś nas! Nie podoba mi się taki numer. Przepraszam, chciałem się tylko spektakularnie pojawić. Jak wam się podoba moje nowe danie? Właściwie to nie wygląda zbyt dobrze. To dziwne, z jakiegoś powodu nie wszyscy lubią paluszki, ale ja je po prostu uwielbiam. I właśnie teraz niektórzy z was będą mieli okazję spróbować tego dania. Jestem głodna, ale nie aż tak. Ja też nie. Dobrze, że nie muszę próbować tych palców. Lepiej poczekam na kolację. Jess, co tak siedzisz? Czas zaczynać. No dalej, polisz to. Ale w ogóle nie mam ochoty próbować palców. Przerażają mnie. Po prostu otwórz usta. W ten sposób. Pomogę ci. O nie, w moich ustach został kawałek palca. Szkoda, że nie potrafiła docenić mojego przysmaku. Lili, masz szansę to zrobić. Chciałabym z niej zrezygnować, ale obawiam się, że to niemożliwe. Trzymaj się, Lili, to wszystko wkrótce się skończy. Staram się, Andy. Ojej, jak przyjemnie chrupie w ustach. To wspaniałe. Serio? Może ja też spróbuję. Mówiłem, że wam się spodoba. Cześć! O nie, to wampir! Zaatakował mnie! To przecież Jess. Nie zdawałem sobie sprawy, że jest taki wrażliwy. Od czego zaczniemy? Fu, ochyda. Myślałam, że zaczniemy od czegoś pysznego. Przestańcie jęczeć. Lepiej szybko bierzcie swoje karty. Jaką wybrać? Wezmę tę. Uff, miałam szczęście. Nie chcę jeść ośmiornicy. Mogło być gorzej. Monika, niech los zdecyduje, która zacznie. Dobra. Jest, wygrałam. Suzy, to znaczy, że ty jesteś pierwsza. O nie. Ona jest taka oślizgła. Niedobrze mi. Mnie też.
Fu! To najobrzydliwsza rzecz, jaką kiedykolwiek dotykałam językiem. Monika, teraz twoja kolej, żeby trochę pocierpieć. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Ojej, Monika, coś jest na twojej twarzy. Biedna Monika. Kate, przytrzymaj ją, musimy uratować naszą przyjaciółkę. No ciągnij! A! Dziewczyny, dzięki. Bez was ten potwór na pewno by mnie zjadł. No, w końcu coś smacznego. Stop! Poczekajcie. Najpierw musimy wylosować karty. Kurczę, tym razem nie mam szczęścia. A ja mogę polizać lody. Hurra! A ja je zjem! Monika, patrz. Suzy zabrała lody. Ej, czekaj! Ja pierwsza. Zjesz wszystko, a ja nie będę miała co lizać. Więc ja zacznę. Kate, to wszystko przez ciebie. To bolało. O tak, co za pyszności. Monika, może wystarczy, daj mi te lody. Suzy, daj mi spokój. Pozwól mi cieszyć się pysznymi lodami. To jest takie dobre. Jakie wy jesteście chciwe. Oj, mój biedny język. Nie czuję go. Dobrze ci tak, chciwość nie popłaca. Ej, kurczę, lody się skończyły. Dostałam pusty rożek. Chociaż swoją drogą rożek też jest całkiem smaczny. Nie czuję języka! A mi smakowało. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś smacznego. Fu, przecież jesteśmy ludźmi, nie chcę jeść karmy dla psów. Dziewczyny, trzymajcie karty. Niektórym z was się poszczęści. Zdecydowanie nie mnie. Mnie też nie. Będziecie musiały spróbować tego obrzydlistwa, a ja będę siedzieć i patrzeć. Monika, nie smuć się. Pierwsza i tak będzie Kate. O nie. Ta karma wręcz śmierdzi. W ogóle nie chce mi się tego próbować.
Ach, obrzydliwość. Jak psy mogą to jeść? Trzeba szybko wyszczotkować język. I to bardzo dokładnie. To nawet z boku wygląda odrażająco. O, jest lepiej. Pozostaje tylko pozbyć się pianki. Ej, nie w nas! Monika, teraz twoja kolej. Dziewczyny, nie dam rady. Suzy, może ty. Jeszcze czego? Zjadaj. Nie wiem, jak zacząć. Nie mogę jeść tego paskudztwa. Monika, pomogę ci. Jedzenie łyżką będzie o wiele łatwiejsze. Dzięki. Ale łyżka nie chce iść do buzi. Co ty zrobiłaś? Daj mi to. Teraz będziesz musiała jeść z miski tak, jak to robią psy. Dobra, dam sobie radę. Oczywiście, że dasz, zwłaszcza z moją pomocą. Ej! Co ty zrobiłaś? Co za ohyda! Świetna robota, Suzy, dobrze jej tak. Sprawdźmy, co ta runda nam przyniesie. Monika, czekaj, najpierw musimy wziąć karty. Kate, masz rację. Zabierajcie. Kurczę, tak chciałam zjeść obiad. Dobrze, że mogę chociaż spróbować. A ja w końcu coś zjem.
Hmm?
Chcę być pierwsza. Życzcie mi smacznego. Stop! Ja zacznę. Mam zamiar spróbować każdego składnika tego burgera. Super! To będzie najbardziej ośliniony burger w historii.
Ew.
Gotowe. Suzy, teraz twoja kolej. Moja? Zanim dotknęłaś burgera, wyglądał pysznie, a teraz nawet nie chcę go próbować. Fuj! Nie miałam pojęcia, że pysznego burgera można tak łatwo zniszczyć. Jak, Suzy? Smakowało? Nie, zabieraj to ode mnie. Dziewczyny, nie chcecie burgera? No dobra, w takim razie sama go zjem. O nie, to jest naprawdę obrzydliwe. Co nas czeka tym razem? Fuj, nienawidzę ryb. Już czuję ten obrzydliwy zapach. Jakie wy jesteście nudne, nic wam się nie podoba, zabierajcie karty.
O nie, jestem uczulona na ryby. A ja mam farta. Monika, zazdroszczę ci. No to co, która pierwsza? Mm, pozwólcie mi zdecydować. Entliczek, pętliczek? E, Suzy, zaczynasz. Naprawdę nie chcę tego robić. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Aj! To boli! Zostaw mnie! Głupia ryba. Prawie sama mnie zjadła. Spójrzcie, co zrobiła z moim językiem. Kate, to nie jest śmieszne. Będzie śmiesznie, gdy będziesz ją jadła. Nie wiem, od czego zacząć. Ta ryba z każdej strony wygląda obrzydliwie. Może nie muszę jej jeść? Niestety musisz. Ale mi z was koleżanki. No dobra. Jakie to straszne. Nie bez powodu nie lubię ryb. Kate, i jak smakuje? Bardzo zabawne. Zaraz zobaczymy, kto będzie się śmiał ostatni. Aj, to boli! I jest obrzydliwe. Nie będziesz się więcej ze mnie nabijać. Przynajmniej w ostatniej rundzie powinno być coś smacznego. Limonka w ogóle nie jest smaczna. Jest kwaśna i obrzydliwa. Zobaczymy, kto z was dostanie szczęśliwą kartę. Ja! Ja ją mam! No mogło być gorzej. Tak jak u mnie. Jaka szkoda, że nie mogę skosztować tej pysznej limonki. Suzy, będziesz pierwsza.
No.
Yy, nie, dziękuję. Monika, więc zaczniemy od ciebie. Kurczę, mam nadzieję, że to nie będzie zbyt kwaśne.
Hmm. Mm.
O, limonka w skórce wcale nie jest taka zła, a Suzy będzie musiała przegryźć tę skórkę. Dlaczego mam dziś takiego pecha? Wiem, nie muszę niczego żuć, mam przecież nóż. Dziewczyny, wyluzujcie. Po prostu ją pokroję. Gotowe. Monika, ukroiłam specjalnie dla ciebie. Możesz teraz polizać. Dziękuję.
Fuj, co za obrzydliwość! Aż mi twarz wykrzywiło. Czuję, że to będzie bardzo zabawne. Suzy, myślisz, że to jest śmieszne? No to sama spróbuj limonkę. Oj. Przepraszam, Monika. Teraz już wiem, jakie to straszne. Ojej, musimy pomóc Suzy. O, dziękuję. Uratowałaś mnie. Subskrybujcie kanał multi do Food, aby nie przegapić równie zabawnych i ciekawych challenge'y. Na razie!